Sam schemat ogólny będzie to bas, slap, bas, slap. Zanim jednak zaczniemy, to tradycyjnie ćwiczenie motoryczne, rozgrzewkowe. Zapis w takcie na 4/4 w metrum będzie taki, że bas oznaczamy na samym dole nutką, jako właśnie nutka najniżej leżąca, później slap na 2. To już jest wersja znowu dla bardziej ambitnych, czyli do zagęszczenia o takiego. Tu gdzie zostały na końcu dwa ghosty, to zagramy 4, już nie szesnastki, a 4 trzydziestodwójki, czyli pokażę to, ale w drugim takcie, czyli mamy pierwszy takt normalnie. I na samym końcu, no to możemy to całkowicie uprościć do basu i slapu. Najlepiej granego raz prawą, raz lewą. Wtedy gramy bas prawą, slap lewą, żeby nie obciążać tylko jednej ręki mocnym uderzeniem. Czyli prawa gra bas, później prawa, lewa to są dwa ghosty, slap i dwa ghosty. Bas, ghosty, slap, ghost. I tupiemy. O, super. W tempie jest trudniej, ale jest troszkę łatwiej, bo ta ręka naturalnie się obraca. Tu ją jednak wyhamowujemy, nie? Po każdym ruchu ona jest jakoś tam przyhamowana, co też nie jest dobre, bo musi być luźna. No i bazujemy na tej skrętności. Tak. To dziękuję bardzo. Dziękuję.